Cywilizacja łacińska polega na uznaniu obiektywnie istniejącej prawdy. Prawda i jej poznanie, bo można ją poznać, a nie wymyślić, dominuje nad mądrością chwili, poglądami aktualnie rządzącej opcji politycznej, kastą wybranych, wtajemniczonych bądź wpływowymi w danym czasie modami intelektualnymi. Podlega jej każdy, łącznie z samym papieżem, który nie może się jej sprzeciwić, a z prawdą idzie w parze etyka. Porządek prawny, tak bardzo istotny w tym modelu cywilizacyjnym, uznaje nadrzędność moralności. Nie rządzi więc siła, etyka sytuacyjna czy wola większości, choć te mogą w danym momencie być górą, co nie musi oznaczać, że racja jest po ich stronie. Triumf błędów i siły jest czasowy, bo prawda i etyka zawsze będą w kontrze wobec niegodziwości i dlatego stanowią w cywilizacji łacińskiej najlepszy bezpiecznik dla ludzkiej wolności oraz godności. Podsumowując, człowiek w tym modelu jest chroniony najlepiej. Tak pisze Tomasz Szymański w swojej książce Konserwatysta w niekonserwatywnym świecie, która ukazała się nakładem wydawnictwa Prohibita. Notabene ten fragment jest też dobry na, na to, żeby podzielić się krótką refleksją. Otóż podstawy tej cywilizacji łacińskiej, cywilizacji Zachodu są właśnie niszczone przez tych, którzy rzekomo szerzą wartości europejskie. Przez tych barbarzyńców, którzy znajdują się obecnie w Parlamencie Europejskim, przez tych barbarzyńców, którzy rządzą naszym krajem i bezczelnie kłamią. Kłamią w dzień i w nocy, kłamią, mimo że ludzie wiedzą, że chwilę przedtem mówili coś zupełnie innego. I w związku z tym też proponuję się zastanowić, czy nawet jeśli ktoś nie lubi Nawrockiego, nawet jeśli się z nim nie zgadza, to czy na pewno chce, aby rządził jako prezydent pan Rafał Trzaskowski? To tak przy okazji nawiązanie do wyborów. Oni zabetonują tę scenę, oni wprowadzą cenzurę, oni będą w dalszym ciągu kłamać i niszczyć podstawy tej cywilizacji, na których opierała się do tej pory Europa.